Siemaneczko Urbolowcy, witamy Was na naszym kanale. Dziś sobota, kolejny mecz. Jesteśmy w zachodnim Londynie i tutaj na Brentford, do Brentford przyjechała druga drużyna Championship, zagra dzisiaj z Pszczołami. Zapraszam Was na nowy odcinek. Brentford FC, klub, w którym w sezonie 2009-2010 na szeroką wodę wypłynął nasz reprezentacyjny bramkarz Wojciech Szczęsny. Dziś jeszcze będziemy się pytać kibiców Brentford o Wojtka Szczęsnego, ale najpierw zapytamy się Was, czy widzicie jeszcze Wojtka Szczęsnego w Premier League? Jak tak, to w jakim klubie? Piszcie w komentarzach. A my teraz, słuchajcie, idziemy się spotkać z fanem Brentford numer 1, czyli słynnym Billy the Bee, którego już wcześniej mieliście okazję poznać. Idziemy do pubu, gdzie zawsze przed meczem zbierają się kibice Brentford. To The Globe. Hello Billy, nice to see you again.
How you doing? Yeah, man, we're here, mate. We're always here. It's all about the football.
Today Brentford home game, finally.
It's a difficult one because Brentford, at the moment now, we're not in the best of form. We are a very good side. We play very good football, but we're a very young side as well. And we've had a dip of form, haven't got great results. And when young players don't get great results, they lose a bit of confidence. We also changed our manager recently. So we've got a new manager in Thomas Frank, who was the assistant manager, Danish guy. He hasn't had the best run of form. <laughs> We've lost 80% of our matches. We lost 4 out of 5 so far with him. But it's been very tight, as in like one goal here, one goal there. And the problem is that we seem to be shipping goals, and we were shipping goals even before he came in. So this is a problem that he needs to solve. Our last game we lost against QPR, which is our local rivals. It's just like the big game for us.
And it's really hurt.
It did hurt a bit, I must admit. I went home after that. I didn't even go for a beer after the game. I just went home and I just chilled out, which is cool.
Straight away and just calm down.
But we had the international break. So Neal Maupay was injured at QPR, he's injured, oxygen, everything, the full Monty. So, and we were very worried about that because he is a very important player for us. But it's been 2 weeks and we've heard that he thinks he's fit. So hopefully he'll be playing today. And that's key for us. We're playing Middlesbrough, good side. We ain't beaten them.
Second team already.
We've not beaten them since we've come back up. We've played them about 8 times and we've not beaten them. They're a really tough side to beat. Pulis is their manager. The defence, famous defence, they defend hardcore, but they can't score goals.
Famous, famous guy.
So, in a way, I'm sort of thinking, what's that mean? So I'm thinking to myself, we're not expected to win today. We're in a bad run. Middlesbrough will block it up. But also, we had some sad news because our technical director, a guy called Rob Ryan, a really nice guy, unfortunately, only 28 years old, and he died last week.
Whoa, that's sad.
And it's rocked the club, it's rocked us. I knew him. He's a lovely, lovely bloke. So this game is dedicated to him. So for me, it would be an added bonus if we can actually get a win today For Rob Rowan, our technical director, because he's one of the guys that's instrumental, absolutely instrumental in what Brentford's about and the way that we play and the players that we bring in. So for us, there's a little bit of sentiment for Brentford today, and you'll see it the match beforehand. There's going to be a dedication for him. The programme's going to be dedicated to him. I think there's going to be a minute silence beforehand and stuff like that. And we'll pay our respects to him. And hopefully, when the game comes on, no pressure on the players, but it'd be lovely if we can get a result for the man, Rob Rowan.
What you can tell me about Borough fans? It's already quite a few of them. They had 250 miles to come all the way to London.
Yeah, I mean, we've got a good, like I said, good relationship with Borough fans. We always have fun. We go up there, we have a laugh. They come down there, they have a laugh.
So it's like a friendly game, pretty much.
Yeah. You know, the thing is that the rugby's on today, so it's caused a few problems with traffic and transport and everything like that. But, you know, it's a late kick-off, you know, so get inside the pub in about an hour's time and you see that there's a good vibe between us and them.
Still will be lots of them.
But we've never beaten them. So, listen, it's good to have a drink, good to have a chat. But this time now we must also good to take 3 points off of them. That's what we need to do. So, you know, 3 o'clock or 5:30, that rival, that friendliness must go. We take the 3 points of them, and at the end of the match we come back and we have another drink with them and we say, thank you very much for the 3 points.
What's up, guys? I'm Adrian.
You good?
What's your name?
Paul.
Paul and...
Adrian, two Adrians.
Two Adrians?
Are you Adrian as well? Really?
Yeah, honestly, yeah.
Oh.
Nah, you can't have two Adrians on camera.
From Middlesbrough.
Up the Borough, yeah, absolutely.
Up the Borough straight away.
Of the Borough, 250 miles.
Something like that, yeah.
Not quite, yeah.
250 miles.
It's exactly 250 miles, around, yeah.
Is that what it is? But
No, North England. What are you doing here? Shit weather.
weather's a bit shit. Yeah, typical English weather.
Quite cold, but it's a game today, 5:30.
5:30 kickoff. That's true.
We're just here for an easy 3 points now.
Got Layla laughing at me across over there.
It's, and
Are you going away every game?
I do a few away games. Live in London, so yeah.
Ah, so you live in London. Ah, so I thought you like came straight away from the north. No, okay.
No.
What
So yeah,
I live in Sheffield, so not too far on the train.
about you? Ah, so yes, but still journey, still journey.
Couple of hours on the train. Yeah,
bit of a journey.
Guys, do you remember your first Borough game? I'm always asking people the same question and stories always, you know, different.
Be a good question for you, that one.
I remember mine. 3-3 against Liverpool.
Which year?
Ravanelli.
97.
Ravanelli.
Ravanelli hat trick.
I don't specifically remember my first Borough game. I remember I used to work at the football stadium, so I was there for a couple of seasons. So yeah, probably the first game that I properly remember is Well, not the first game exactly, but the biggest game when I used to work at the Riverside.
And you remember?
Yeah, the big...
Better be good after this build up here.
Oh no, <laughs> biggest game that I remember when I worked at the Riverside, Man City 8-1, done.
Fair.
8-1.
There you go, 8-1.
But that was the old Man City.
8-1 before Arab money.
<laughs> Before our money.
Before Arab money, and then after Arab money, Borough 2-1.
1-1.
But still.
Patrick Bamford, Kike Garcia. Oh, Kike Garcia. Oh, Kike Garcia.
Zapewne widzicie światła Jupitery, nawet wręcz bym mógł powiedzieć, za mną. To jest Griffin Park, stadion drużyny Brentford. 12 tysięcy, niecałe 13 tysięcy miejsc siedzących i stojących, ale już od, no myślę, że są takie szacowania, że od następnego sezonu Brentford przenosi się na nowy stadion, słuchajcie, który znajduje się dokładnie tam. Jakieś 10 minut spokojnego spaceru, niedaleko budynku Segi, który tam w oddali przy tym wielkim takim żurawiu stoi. W ogóle tamto, wiecie, że robią prawdopodobnie Football Managera. I obok tego będzie znajdował się nowy stadion. A my w tym momencie już udajemy się w okolice starego stadionu i zobaczycie, jak wygląda okolica Brentford FC na półtorej godziny przed kick-off. Czego możemy się spodziewać po dzisiejszym meczu? Zespół Middlesbrough warty, albo inaczej, wyceniany na 80 milionów funtów. Zespół Brentford wyceniany na 40 milionów funtów około. Jak to ma się w ogóle do naszej ekstraklasy? Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że takie Brentford jest warty tyle samo, co Legia Warszawa i Lech Poznań, a Middlesbrough co Legia Warszawa, Lech Poznań, Jagiellonia Białystok, Lechia Gdańsk i Pogoń Szczecin. Widzicie, duże są różnice wartości klubów, a tutaj mówimy tylko o Championship, czyli zapleczu angielskiej ekstraklasy. Mecz, słuchajcie, zaczyna się za godzinę z kawałkiem. Zobaczcie, nie ma jeszcze dużo ludzi. Powiem Wam, czym to jest spowodowane. Niedaleko stąd jest stadion Twickenham, a dzisiaj na stadionie Twickenham o godzinie 3 odbywał się też bardzo ważny mecz rugby Anglia-Australia. Więc bardzo dużo ludzi udawało się tam. Zostały, słuchajcie, pokasowane pociągi. Ludzie generalnie, to co nam mówił Billy the Bee, szczególnie ci z Middlesbrough, mają problemy z dotarciem tutaj, ale miejmy nadzieję, że jak będzie godzina 17:30, tamten stadion będzie pełen, czyli 12 tysięcy osób będziemy tam mieli. I oczywiście do tego dobre widowisko. A teraz idziemy do klubowego sklepu.
Dokładnie dnia dzisiejszego przekroczyliśmy na naszym Patronite pierwszy magiczny próg 1000 złotych, z czego, słuchajcie, z całego serducha wszystkim patronom naszym dziękujemy. Przed chwilą, jak widzieliście, byliśmy w sklepie Brentford, z którego oczywiście wynosimy gadżety dla naszych patronów. W ogóle, Kamil, fajny sklep, co? Bardzo fajny sklep. Co mamy dla naszych patronów? Słuchajcie, mamy program z podpisami piłkarzy drużyny Brentford. Byli tam w sklepie. A słuchajcie, na pierwszej tutaj stronie jest właśnie ten gościu, o którym wcześniej wspominał Billy the Bee. Co jeszcze mamy dla naszych patronów? Coś innego. Dziś jest koszulka. O, ale jest Brentford? Jest Brentford. To wszystko będzie dla jednego z naszych patronów. Zapraszamy na naszego Patronite'a. Link macie tutaj w rogu. A teraz słuchajcie, udajemy się już do pubu. Do pubu, który powinien być znany wszystkim osobom, które chociażby oglądały film Green Street Hooligans. Za nami The Griffin Pub. Na co dzień kibiców oczywiście Brentford, ale w filmie Green Street Hooligans to był pub kibiców West Hamu. I zapewne pamiętacie taką scenę, kiedy przez okno do tego pubu zostały wrzucone koktajle Mołotowa. Sceny były kręcone w tym pubie. W tym pubie także były kręcone i na zewnątrz sceny, kiedy już po jakby całym chlaniu kibice West Ham United udawali się na stadion West Hamu i szli w tamtą stronę. I słuchajcie, w prawdziwym życiu jakby szli w tamtą stronę na stadion West Hamu, to by doszli za 3 dni. <laughs> Bo tutaj jedynie co mamy, to stadion Brentford, Griffin Park, więc nie wierzcie nigdy filmom. Film Green Street Hooligans w okolicach West Ham był kręcony może przez 2 dni zdjęciowe. Reszta zupełnie inne, randomowe lokacje w Londynie. Ale wnętrza tego pubu są takie same i teraz tam idziemy. Wypić piwo i pogadać oczywiście z kibicami. Cześć, no. To właśnie jest ten pub, w którym kręcono Green Street Hooligans. Widać pewne znaki. Słuchajcie, ja wam powiem taką ciekawostkę. W tym pubie w zeszłym roku oglądałem losowanie Mistrzostw Świata. Jako jedyny Polak modliłem się, abyśmy, <laughs> słuchajcie, w grupie naszej mieli Anglików. I było blisko, naprawdę było blisko i nawet Anglicy chcieli wtedy Polskę. Tak, tu przez tamte okna wpadały, słuchajcie, wpadały koktajle Mołotowa w filmie i pub kibicom Młotów, żeby nie mówić głośno nazwę, zjarali. A z drugiej strony, słyszycie, nie ma tutaj żadnych przyśpiewek. W Londynie jest zupełnie inny klimat kibicowania niż na przykład na takiej północy. W każdym czy pod każdym pubem, co byliśmy w Manchesterze przed meczem, były śpiewy. Tu tego nie ma. Zobaczymy, czy będą śpiewać na tarasie. Billy powiedział, że tak.
Wojciech Szczęsny. What you can say about him?
Oh, superstar. We lost him. Yeah, always, always a good player. Strong, reliable, loved him. If only he could come back.
Do you think it's gonna be chance when you get promoted to Premier League for comeback?
No, I don't think we will. I think we're too small. Don't have enough money.
Oh.
The person with the biggest checkbook always wins. The biggest bank account always wins.
Best keeper I've seen here. Yeah. We was here when we were in League One, so the league below here. And you remember Wojciech Szczesny?
Yeah.
Remember he was on loan?
Yeah.
Yeah, fantastic. Absolutely fantastic. It didn't work out at Arsenal, but he's doing really well at Roma right now.
He's Juve.
He was so assured. He was...
28 games apparently.
Yeah, I mean, he was like, you wouldn't have thought he was 20. He looked, the experience that he had, the way that he'd ordered the defenders about, most assured keeper that I've seen here. And like, he made like maybe a couple of mistakes. I'd like him back.
Szczesny, yes. Very good goalkeeper. Excellent. I saw him playing the other day. He plays in Italy, doesn't he?
Juventus right now.
That's right, yeah. Yeah.
Do you think he was like a good goalie for Brentford?
Yeah, very good, yeah. Yeah. Pity we couldn't have kept him.
Wojciech Szczesny, oh, legend. He's amazing. I think we came here when he was on loan from Arsenal that one season. He was definitely a standout player for that season. He was excellent. We've still got a signed shirt for him, I think, in one of the little boxes up there. And yeah, he still comes back here now and again.
He still comes back here now and again, doesn't he?
Yeah, he's really good. We hold him very high stead at Brentford.
We've done quite well for goalkeepers at this club, but yeah, he was kind of a bit well, he was world class really compared to other ones that we've had. Yeah.
Taking back the me I used to know well, that I lost somewhere along the line.
No ball games. <laughs> Nie można grać w piłkę. No to co można, jak nie można, no. W końcu jesteśmy na stadionie piłkarskim. Słuchajcie, a tutaj w ogóle jest fajna ciekawostka, patrzcie. Za nami są bramki, znaczy teraz za nami są bramki. Teraz, żeby przejść przez taką bramkę, trzeba zeskanować swój bilet, ale jeszcze 4 lata temu przez taką bramkę można było przejść, płacąc tylko i wyłącznie gotówką. I bez żadnego biletu wchodziliście sobie i oglądaliście mecz. Niestety, albo może istety, wymogi ligi się zmieniły, wszystko musi być zdigitalizowane. Każdy kibic musi być policzony. Kiedyś było inaczej. Margaret Thatcher wszystko zmieniła.
On the referee's whistle, there will be 1 minute's applause in memory of the life of Rod Rowe.
No i rozpoczyna się mecz, a na samym początku, słuchajcie, zamiast minuty ciszy dla zmarłego członka zespołu Brentford była minuta oklasków. Coś bardzo fajnego i troszeczkę innego niż taka typowa właśnie minuta ciszy. Dobra, come on you bees. Idziemy poszukać w ogóle w tym tłumie tutaj Billy'ego, bo gdzieś tu jest. 24 minuta, 0-0. Powiedziałbym nawet z przewagą zespołu Middlesbrough, ale fajnie, jest naprawdę fajny klimat. Nasza trybuna jest żywa. No teraz coś przycichło, ale przez 20 minut fajnie tutaj kibicowali. Miejmy nadzieję, że ten mecz nie będzie bezbramkowy. Słuchajcie, w ogóle stadion Brentford to jest taki jedyny stadion w Championship, gdzie jeszcze są trybuny, na których można stać. Wyobraźcie sobie, na dodatek są dwie takie trybuny. Jedna jest nasza i jest druga trybuna naprzeciw nas, która jest taką trochę mieszaną trybuną. Tam i stoją na dole, a na górze nad nimi siedzą. 1600 osób z Middlesbrough jest tam. Pokaż, cała trybuna. No widać, że jest dużo, dużo ludzi z Middlesbrough. Nie straszny im 250 mil. O! Brawo, brawo, brawo! Wracając jeszcze do samej trybuny, tej taras. Co to jest taras? Słuchajcie, taras to są takie trybuny, jak sama nazwa mówi, tarasy. No to wygląda jak taras. Trybuna stojąca, głównie wylana betonem. Kiedyś na takie trybuny przychodzili młodzi ludzie, ewentualnie klasa robotnicza, bo na takie trybuny bilety były tańsze. Dzisiaj na takie trybuny przychodzą najbardziej wierni kibice drużyn. Niestety w Premier League już takiego czegoś się nie zobaczy. Wyobraźcie sobie, że w przypadku teraz awansu Brentford do Premier League, tamten stadion jeszcze nie będzie otwarty, tamten stadion prawdopodobnie będzie gotowy na sezon 2020-2021. To jeżeli w następnym roku Brentford by miało Premier League, ta trybuna i dół tamtej naprzeciwko nas musiałby być zamknięty. Taka historia tarasu jest.
No i niestety, słuchajcie, 0-1. Właśnie przed chwilą Boro strzeliło bramkę. Myślałem, że jest spalone, ale niestety nie było spalonego. No to niedobrze się ta druga połowa zaczęła. Z tego, co mi powiedział Billy, Brentford jest trochę jak reprezentacja Polski. Jak już jest 1-0 w dół, to jest ciężko odrobić. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. No, miejmy nadzieję, że uda im się odrobić straty. Właśnie padła druga bramka dla Boro. Słuchajcie, żeby w naszym Urballu dzisiaj się działo, a mamy Media Pass, to idziemy zobaczyć teraz, co słychać po prostu na trybunie kibiców, bo tam będzie głośno, zdecydowanie głośniej niż na tej. <laughs> Kamil, ale pokaż te ogródki. <laughs> Ja pierdolę, zobacz. Tu mamy trybunę, jest głośno. <laughs> Ci tutaj mają kuchnię, gotują sobie, a tutaj im ludzie się cieszą. Dobra, dojdźmy do tych gości, zobaczmy, co u nich słychać. Mówili, że 1600 osób będzie, no i faktycznie chyba 1600 osób tam jest. Możemy się tam dostać, tylko jest jeden mały problem, byśmy musieli ten stadion teraz znowu naokoło przejść. No nie, ma to sens, no bo tutaj jak było wejście, no to oni chcą ich oddzielić. Aj! Chcą oddzielić oczywiście kibiców gości od gospodarzy. A jak padnie w tamtą stronę bramka, to się wkurzę. W każdym razie nie, no ekipa z Middlesbrough widać dopisała. 1600 osób. Oczywiście, tak jak ten kolega Adrian i ten drugi, którego poznaliśmy w barze, pewnie większość też mieszka tutaj w Londynie, pracuje sobie, no ale spora grupa na bank przyjechała te 250 mil. O, 250 mil z północy. No i patrz, i nie załapaliśmy się na to. No panie, no. Brama, 2-1, dobrze, ty. <laughs> Wracamy tam? Dawaj, wracamy, ej, wracamy tam.
Ostatnie sekundy meczu. I no chyba właśnie się zakończył mecz.
Thank you for your support today, 9,430.
1-2.
Don't forget, we're home again on Tuesday when we entertain Sheffield United.
Brentford przegrał. Middlesbrough wygrało.
Until then, we may wish you all a safe journey home.
Szkoda, bo nie zobaczyliśmy nawet bramek z bliska, no.
And once again, thank you, Mr.
Szkoda mi też Billy'ego i wszystkich kibiców Brentford, bo w taką chłodną i niefajną pogodę przyszli dopingować swój zespół.
York, for your support on this special day.
Dowiedziałem się nawet, że przyjechała tutaj grupa kibiców, słuchajcie, ze Szkocji, fanów Brentford. No, w końcu grali z drugą drużyną. Powiem wam, to jest to właśnie. Poczuć klimat, słuchajcie, tych tutaj tarasów. Jeden, drugi. Przyjdźcie, naprawdę, jeszcze raz wam mówię, przyjdźcie na ten stadion, zanim go zamkną, a to już będzie niedługo. Czy nowy stadion będzie miał taką atmosferę? Przekonamy się. Patrzcie, to są kibice Brentford po porażce. No i moi drodzy urbolowcy, ten odcinek dobiegł końca. 1-2. Niestety Brentford przegrało. Z tego faktu jesteśmy smutni, bo przyszliśmy tutaj kibicować im. Mieliśmy nadzieję na dobry wynik. No ale cóż, taka jest piłka nożna, taki jest urball. Tam gdzie jedziemy, to przeważnie przegrywają. Cóż, jeszcze raz zapraszam na naszego Patronite'a. Tutaj macie link. Dzisiaj do zgarnięcia jest koszulka Brentford i program z podpisami piłkarzy. A my widzimy się gdzieś na stadionach w Anglii. Trzymajcie się, hej. Łapeczka w górę i jeszcze subskrypcja, nie zapomnijcie o tym.